Już niedługo święta. Na pewno obdarujecie swoich bliskich i Wy sami dostaniecie różne prezenty. Na pewno znajdą się w nich różne sprzęty elektryczne, elektroniczne. A co zrobić ze zużytymi odpadami, ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym? Po pierwsze PSZOK, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dostępny dla mieszkańców każdej gminy. Jeżeli nie wiesz, gdzie u Ciebie jest PSZOK, sprawdź to na stronie internetowej gminy. Po drugie, sklepy wielkopowierzchniowe. Tam znajdziecie specjalnie oznakowane kontenery na drobny elektrosprzęt. Również takich kontenerów możecie wypatrywać w przestrzeni publicznej, ponieważ są one coraz częściej dostępne. A co dzieje się z takim sprzętem, którego chcemy się pozbyć i dlaczego to jest ważne, żeby nie wyrzucać go do normalnego śmietnika? O tym za chwilę.
Wszystko zaczyna się w hali przyjęć, gdzie przyjeżdża sprzęt zbierany w sklepach, kontenerach i PSZOK-ach. Na początku sprzęt jest segregowany na różne asortymenty. Osobno segregowane są telefony, płyty CD, małe RTV i AGD. Następnie ręcznie usuwane są z tych sprzętów baterie. Pozbawiony baterii sprzęt trafia do rozdrabniarki. Rozdrobnione elementy na separatory magnetyczne wydzielające złom żelazny, wiroprądowe sortujące złom nieżelazny i optyczne oddzielające tworzywa sztuczne. Dodatkowo większe elementy są oddzielane ręcznie. W ten sposób w zakładzie, który przetwarza zużyty sprzęt, powstają frakcje, które trafiają do hut w celu przetopienia metali oraz zakładów recyklingu szkła i tworzyw sztucznych. Odzyskane z elektroodpadów surowce dają życie nowym produktom. W ten sposób ograniczamy zużycie i wydobycie surowców krytycznych, takich jak pierwiastki ziem rzadkich, srebro, złoto czy miedź. Oszczędzamy energię, wodę i zmniejszamy ślad węglowy produkowanych przedmiotów.